Ło, ło, nie, to nie.
I'm an albatross. I'm an albatross.
Siemaneczko, ziomeczki, dzisiaj gramy w Curve Fever i chyba wiecie, na czym polega ta gra. Jak nie, to wam wytłumaczę. Chodzi tu o to, by jesteśmy takimi kropeczkami i musimy przetrwać jak najdłużej. No. Są tu takie różne power-upy, które pogrubiają, spowolniają, spowolniają przeciwników, robią szybszych przeciwników, spowolniają nas. No. No i tak trzeba, chodzi o to ogólnie, żeby przez dziurki, ten. O tak. Kill. I po prostu nie można przegrać. O, to jest fajne. To zmienia ten sterowanie, że jak klikniecie strzałkę w prawo, to jedziecie w lewo. A jak klikniecie strzałkę w lewo, to jedziecie w prawo. I czasem jest taka tu muzyczka w tle. I ogólnie z kolegami gramy w to na informatyce. Wygrywał, hehe. Ja to czasami to ja wygrywam, czasami oni. Match you! O, that's skill. Czasami się tak możemy ten, że... O! No i dziękuję, no dziękuję panu bardzo. No i są tam takie lagi, jak widzicie. O, no i dziękuję, no wygrałem. No i no. Sądzę, że z tego zrobię serię, bo to jest całkiem przyjemna gra. O, ej, ej, ej. I mu zajechał. Fuck, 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 fuck. O, nie Brakuje mi 15 punktów, a jemu jeden, żeby być przed. I na pewno będę tą grę nagrywał chyba, no, na pewno. No nie wiem. Zostałem sam na arence. Uuu. Co ja do? Dobra, to teraz robię przerwę i się spotykamy na kolejnej arence, bo tu wyszli. Jesteśmy już po przerwie, jestem tym różowym, czy tam łososiowym, czy po prostu jestem. No nie wiem. Dlaczego to zrobię? I tu nic nie zrobię, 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 zrobię. O, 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 wygrałem rundkę. I jestem czwarty.
O, gumka. Raz na informatyce myślałem, że to jest proszek, a to jest gumka. Fuck, damn son. Ło, ło! Nie, to nie byłem ja. Bo jaki mindfuck. No masakra, jaki mindfuck. Nóżku. Grubasy. No i dziękuję. Dobra, nie wiem, ile to już się nagrywa. To się już nagrywa 14 minut. No i minus 4 punkty. Yeah. Dobra, to by było na tyle w tym odcinku. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Narka.
I can't stop.